Witam na kanale Komentujemy Bez ściemy. Nadal w polityce. Donald Tusk jako bardzo długo obecny w polskiej polityce lider i premier jest krytykowany z wielu stron zarówno przez przeciwników politycznych, jak i przez część jego wyborców rozczarowanych jego rządami. Zarzuca mu się, że jego narracja skupia się głównie na rozliczeniu poprzedników PiS, a mniej na konkretnych, pozytywnych reformach. Wystąpienia Tuska są często emocjonalne, z ostrą retoryką wobec przeciwników. Dla części Polaków to skuteczna mobilizacja, ale inni widzą w tym dzielenie społeczeństwa i brak konstruktywnej wizji na przyszłość. Krytycy wskazują, że Tusk jako premier zbyt mocno uzależnia Polskę od polityki klimatycznej Unii Europejskiej, co ma podnieść koszty energii. Zwolennicy rządu mówią, że to konieczne reformy modernizacyjne, ale opozycja uważa, że argumenty o zielonej ideologii są kosztem zwykłych ludzi. Część społeczeństwa krytykuje rząd Tuska za chaotyczne decyzje w sprawach migracji i zbyt miękkie, lekkie podejście wobec przepisów Unii Europejskiej. Zarzuca mu się również zbyt duże podporządkowanie Niemcom i Brukseli. Przeciwnicy, szczególnie z PiSu, nazywają go człowiekiem Berlina lub politykiem europejskim, a nie polskim. Tusk był premierem już w latach 2007-2014. Wobec części społeczeństwa ma, więc wobec tego część społeczeństwa ma do niego zaufanie. Ale przypomnijmy sobie historię, co było powodem, dlaczego w tamtych latach Tusk nie utrzymał swojej pozycji, czyli swojego rządu. Przeciwnicy mówią, że Tusk jest arogancki, szyderczy, oderwany od zwykłych ludzi. Jego sposób mówienia jest pewny siebie, często ironiczny. Jednego to przekonuje, innych zraża. Natomiast niewątpliwie bardzo często w mediach możemy zobaczyć te ironiczne podejście, kiedy jest o coś pytany, szczególnie o rzeczy, które są dla niego niewygodne. Pojawiają się też opinie, że brakuje mu empatii, szczególnie wobec ludzi spoza dużych miast, czyli ludzi ze wsi. Krytykowany jest też za współdziałanie z partiami o sprzecznych poglądach. Zarzuty ma też o to, że obsadza swoich urzędników i w spółkach państwowych byłych współpracowników.
Wielu jego zwolenników oczekiwało szybkich i głośnych rozliczeń poprzedniego rządu. Tymczasem postępy w śledztwach są wolne albo, można powiedzieć, efektów brak. Co ty myślisz na temat naszego premiera? Czy jesteś z tych, którzy są zadowoleni, czy tych, którzy krytykują jego politykę? Moje zdanie jest takie, że politykiem może być różnym. Może mieć różne poglądy, z którymi my możemy się zgadzać lub nie. Natomiast oszukiwanie ludzi i obiecywanie pewnych rzeczy, które już w dniu obiecywania, zakładania pewnych rzeczy nie będą zrealizowane, to jest śmianie się ludziom w twarz. I tu uważam, że nie ma drugiego takiego polityka jak on, żeby robił to w tak dosłowny, namacalny wręcz sposób. Dziękuję za kolejny film i zapraszam Was na kolejny.